Nasza marecka policja znakuje rowery. Czy ta akcja, co ona da? Czy to czemu się przysłuży?
Przysłuży się na pewno. Mamy takie nieraz sytuacje, że mamy odnalezione rowery, ujawnione. Niestety nie wiemy, do kogo je przypisać. Dużo mamy rowerów w komisariacie i nie wiemy, komu je oddać, prawda? Natomiast ten system, który mamy w tej chwili, nie jest jeszcze to docelowy system, który będziemy oznaczać rowery, dlatego że system informatyczny, który jest docelowo przewidziany, jest na razie w toku, ale już niedługo to wszystko ruszy. Także na chwilę obecną oznaczamy rowery markerami fluorescencyjnymi. Wpisujemy tam numerek PESEL właściciela, osoby, z którą należy się kontaktować w momencie, kiedy ten rower zostanie ujawniony. Natomiast prowadzone są prace i niedługo one jak najbardziej ruszą. Będziemy w sposób laserowy grawerować, prawda, kolejne numery, które system nam nada na rowery.